Dzień dobry, witam was serdecznie w rolniczym dylemacie, jeśli chodzi o zbiór pszenicy u Krisa Rolnika. Aktualnie Chris kosi odmianę a Emil. I dziwnym trafem ten Emil się tutaj znalazł. I dziwnym trafem dobrze, że on się tutaj znalazł. Tylko sobie źle pojechałem. Obok mamy Asory. Już w krótkiej relacji napomniałem pokrótce, że on poodbijał. No i znowu tutaj trzeba kombajn regulować. Górne sita, dolne sita. Tak, tak, tak. No ale co mogę powiedzieć, na razie tutaj Emil nie zawodzi na tym dole. I było pięknie odcięcie, tylko musiałem się mocno skupić na punkcie zerowym. Choć nie wyszło idealnie, już widzę na górce, że mnie wypchałem się. Ja mówię, co on pitoli mi tutaj skręć pół metra. Teraz już widzę, o co on tam gadał. Pół metra to ja już chyba nie wyciągnę. Trochę niżej, Chrisie. Tu trzeba uważać, bo zdarzają się kamienie. Tej słomy naprawdę nie ma wiele, żeby aż tak się mocno pocić. A, już wiem, co miałem zrobić. Sieczkarnię miałem podnieść na najwyższy stopień, bo już wiatr się zmienił, a koszę od tej strony. A to nic, przejadę sobie raz tamtą, żeby wam pokazać Asorego. I go porównamy tutaj do Emila po tych pagórkach, bo ten pagórek był tutaj na przecięciu bardzo podobny, bo to było vis-a-vis. Tylko no nic ich nie dzieliło, no. Odmiany ich dzieliły, tylko sobie rozciąłem tutaj odmiany. Wyznaczyłem sobie punkt zerowy z tamtej strony. No i sobie haratam 4 na godzinę. Bo tak patrzyłem, otworzyłem jeszcze dolne sita trochę bardziej, bo obskoczyłem tutaj obwód, to jest dramat po prostu. Ja tu nie mam pomysłu na razie na te pole.
Bo ta pszenica poodbijała. Zielone wpada do zbiornika. No przecież przymknę sita, to będzie miazga. Otworzę sita, to znaczy tu regulacja sit to już chyba by niewiele zmieniła. Jest te zielone i tyle. No tylko pytanie brzmi, czy w zbiorniku zbożowym, w silosie, czy taki po prostu, czy taka zieleninka, bo tu są odcinki lepsze, odcinki gorsze, czy taka zieleninka miałaby wpływ na grzanie się ziarna? Szczerze to jakoś tak powoli zaczynam w to wątpić, bo tu miałem bardzo mocne emocje na początku. Zacząłem w to wątpić, tą swoją teorię, bo niekiedy też się po ścieżkach robiło tę trójkę późno i te zielone było i to normalnie zasycha. Tylko że to było zielone ziarno. A tu nawet to nie jest ziarno, to jest jakaś po prostu faza mleczna tej odbitej pszenicy. Już kiedyś tak miałem tam, gdzie był Chrobry. Header do góry, pojechałem dalej. Sama zielenina. To już taką sytuację w życiu miałem, tylko tam był prostszy po prostu dylemat. No bo to było zielone dziadostwo, praktycznie cała zielenina. No to się z tym nie heblowałem, header do góry podniosło, pojechałem dalej. A tutaj jest tak, że jeden kłos chyba pusty. Wiatr sobie dałem 1100 na razie na Emila, bo dlatego, że tutaj jest ta słoma cięższa i żeby ją trochę bardziej wypychać ze względu na te bardziej otwarte sita dolne. Tam jest 1 z 1,2. Z 1,2. No i to za chwilę się zacznie następny ludzki dylemat kombajnisty. Zaczniemy przyspieszać. Moment, mam telefon. Tak, Roman, weź czwórkę. Ciul tam najwyżej. Weź tą czwórkę ze szpicami. Halo? No. A, no widzisz. No to dobra. O, ja cię kręcę. Ja nie mam pojęcia. No, dokładnie. To jest dramat. No, dobra.
No tak, no kipruj, kipruj. Dobra. No i co? Zostawisz ją w polu? No ale to dobra, bo tutaj Emila tu nie ma tak dużo, żeby nie szaleć. Przywieź tą czwórkę świnią i już. No, ustaw. Nie ma Michała. Dobra. Dobra. No i same problemy, no. Same problemy. No i zobaczcie teraz sobie na tego Asorego. Na tego Asorego sobie zobaczcie. Specjalnie was tutaj wziąłem z tej strony, bo mi nie pasuje. Ale ciul tam. Obrócę się i będzie też dobrze. No i wydaje się, że jest ok wszystko. Muszę tutaj bacznie obserwować tą wysokość. Tu mnie to machnęło jak... No i tutaj już zaczyna nie wpadać do headeru. Już tutaj trzeba zapierniczać, za chwilę trzeba zwalniać. I dlatego stwierdziłem, że przechodzę na jedynkę w tym roku, bo tą dwójką to tak naprawdę tu nie ma dużego pagórka ani nic. Ale ten taki moment takiego przyspieszenia, takie O i za chwilę tam dojedziemy do pagóra i zobaczycie, że Emil okazuje się, że w tym roku na te pagórki lepiej się spisał. Lepiej, bo jak to przecinałem, to idealnie to było widać. Dobra, trochę Chrisu bardziej w lewo. Jak mamy zapas, lepiej ten zapas wykorzystać, żeby potem głupi jakiś ciul nie został półmetrowy i nie będę klekotał pół kilometra na półmetrowym pasku. Także jak mamy zapas tą stronę, a tamto to już wyjdzie, bo tam tak jest klin, to będziemy się gonić z klina. Także obroty bębna 1100. No i jak tak zasuwam sobie właśnie te 4 na godzinę. Powrót cały czas weryfikuję sobie, co tam sobie leci tym powrotem. No i w ten sposób sobie ustawiam sita, że mam tą klapkę otwartą cały czas. I patrzę, czy wraca dużo pszenicy, czy mało pszenicy. Dla mnie to jest super ułatwienie. Choć tutaj już naprawdę tym kombajnem trochę koszę. Szósty sezon. I cały czas ta klapka mi pomaga. Czy to w rzepaku. W rzepaku może mniej, bo tam jest więcej tych śmieci leci. Ciężko to zauważyć, bo akurat rzepak praktycznie sita zamykamy, ale czy pszenica, akurat czy pszenicę, to według mnie to się bardzo sprawdza. No i zobaczcie, no to pszenica widać, że jest żywa. A Chrisu motowidła.
W górze liżą tylko kłosy. Jedzie sobie powoli. Czy powoli? 4 na godzinę? Chyba aż tak wolno nie jest, bym powiedział. W tamtym roku wolniej kosiłem, pamiętam, na tej jedenastce. 2 lata temu. To 3,5, tak 3,8. Do 4 to rzadko, tylko że ta pszenica była tam bardziej dostana. No i zobaczcie, i tutaj Emil jest. Jest. Tu już muszę troszkę motowidła wpuścić ten łan niestety. No i tu jest właśnie ten mój dylemat. No i teraz to już nawet nie wiadomo, który guzik wciskać. Powoli chyba mijam się z opresji. Nie zdążyłem wam tego pokazać, ale on normalnie tutaj jest zielony poodbijany. Ja tu muszę się właśnie uważać na tych na kamienie. Może tu na dole ich nie ma tak wiele, ale one na pewno tutaj są. Teraz sobie mogę trochę zwolnić motowidła. Delikatnie tylko puścić je, żeby tylko lizały. I zaraz zobaczycie do zbiornika. Widzicie już, jak plewa się sypie? No bo co się dzieje? Przestaje być masa na bębnie. I w takich odcinkach, chcecie czy nie chcecie, patrzycie na obroty bębna, co się dzieje, czy robi czy po prostu idzie. Jak idzie, to przyspieszamy. To jest takie moje tutaj wypraktykowane przynajmniej, tak mi się wydaje, że wypraktykowany. Wypraktykowany sposób na te dziadowskie odcinki to trzeba rżnąć. No jak ja mam tutaj wykosić czysto? No miotły tyle co w doniczkach, parę sztuk gdzieś tam się ostało, widzę. Nie jest źle. Dosłownie tu nie widziałem wiele tych mioteł. No ten zabieg, co robiłem na rzepach, też tutaj się powiódł. Te samo siewy tutaj zlikwidowane. Przy tuli tutaj nie ma nic. Także to jest bardzo dobra informacja. No i sobie tak Chrisu jedzie. No i wziąłbym tego Asorego, ale ten Emil może tak bym sobie go zostawił. Taśta. Może bym go zostawił. No i teraz nie wiem, co mam robić. Jak to kosić? Gdzie to jechać? Już jestem tutaj. Chciałbym już tutaj zostać. Na wsi. Tu jak kombinat kupił pole z 2 lata temu tutaj, chyba tak, 2-3 lata temu, jak to wzięli. Posiali kukurydzę.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale tutaj kukurydzę przyjechali kosić na kiszonkę. No, nie pamiętam, ale chyba dwie ciężarówki nakosili tutaj z tego kawałka. Tak coś kojarzę. Mogę się również mylić. No i niestety jest error. Wszystko z Francji usunąłem, bo już mi robiła wcześniej takie false starty. Tu możemy troszkę jechać szybciej, bo mamy dwie ścieżki, można by powiedzieć. Albo szeroką ścieżkę i mam nadzieję, że to będzie. Że to wejdzie. No jadę na zero, no to. No jadę na zero, no gdybym wiedział, że tutaj ten header zostanie. Tylko że w tą stronę wąs jakby mi zagniata szpicem. Tak mi się przynajmniej wydaje, a, bo w lewą stronę jechałem. Nie zawsze to robi, ale czasami się zdarza. No i mam nadzieję, że tutaj ścieżkę on to uwzględnił. 4,2 na godzinę, no i to dopiero się fajnie. Na razie wiatr zostawiam 1100, bo widzę, że... Witam was serdecznie, mam nadzieję, że teraz ta pieprzona karta się nie wysypie. Mamy rekordzistkę, jeśli chodzi o plonowanie. To jest po prostu, nie wiem, karta się wysypie czy nie wysypie, ale z kamery to będzie lepiej widać.